Spolet Vitality B weźmie tutaj nie jednego, nie dwa, a cztery plate'y na to się zanosi.
Ale na szczęście nie więcej. Jeszcze Soli próbuje kontratakować.
Okej, tylko trzy.
O, jest Kla!
Oj, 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 co tu zrobiłeś, Yashiro? To nie był dobry moment, ani miejsce na ten powrót.
No i w 13 minucie pierwsza znika w mgle wojny. Skins pasywnie wywiera presję, bo ten Olaf może być dosłownie wszędzie. Tak szybko czyści las i tak nieprzewidywalny jest to jungler, który może pozwolić sobie na skipowanie pewnych kampów, ale teraz Jack Troll!
I to będzie eliminacja numer 2 na bocie. Yashiro z pewnością zginie. I Jeskla tu dobija go Gale Force'em, nadbiega tu Soul i Predator rozpędzony! Jeden za jednego, pomścił Yashiro i rzuca się na Jack Trolla!
Pędzi za Jactrollem! Ale ten z błyskiem chroni swoje życie. Jednak Soli w końcu z dobrą interwencją udało mu się w czas nieco tę sytuację odbić.
Mejty świetnie wykorzystane i to jest złoto. Okej, patrz na to, ba.
Oho, no chyba Szygenda stąd nie umknie, prawda? Kakan wystawia tę eliminację dla swojej drużyny i Ultraliga wyrównuje na scoreboardzie 2-2, ale to może się czuć nieco pewniej i zobacz, że schodzą na rzekę, zostawiają wardy, bo wiedzą, że mogą się z przeciwnikami bić. Ale pytanie, czy na sidelane'ach presja nie będzie zbyt duża? Jack Troll wzięty w tango!
Jack Troll nie ma flasha! I proszę bardzo, frag dla Czypcego! Prosta eliminacja i chwaliłeś za reaktywną grę? Myślę, że miałeś rację, ale to nie jest tak, że Iron Wolves nie szuka takich okazji. Palą flasha Jack Troll?
Farmujesz wszyscy do pułapu trzech itemów i wtedy ta Zaja, ta Orianna, ten Volibear, nawet Tayumi będą robili robotę, a w międzyczasie Szygenda trafia, ale do grobu!
Teraz trafia! I zobacz na to, przez ostatnie 5 minut Vitality Bee oni nie byli w stanie znaleźć tych proaktywnych zagrań. To nie oni nas łapią, a my łapiemy ich. Nie wiem, co to robi tak naprawdę Souli. Ten ultimate w miejscu to nie jest dobry pomysł, ale ucieknie przyspieszony przez Command Dissonance.
Oj!
Ale zobacz, jakby ktoś mu podpowiedział, komentatorzy francuscy, za głośno, za głośno, Diplex teraz wjeżdża!
Oj, wjeżdża! To może być błąd! Kakan go bejtuje!
Ale jednocześnie my też jesteśmy bejtowani.
Czy Diplex stąd umknie? Perfect Execution, drugi stack użyty. Jest Jackroll, jest Skins, oni będą szukali rewanżu.
Biegnie Yashiro, on przynosi Chipsego! Oj, Tepek, tutaj w czwórkę Vitality!
I teraz rozpędza się Ragnarokiem Olaf i dojeżdżają zawodników Iron Wolves, reprezentanci Vitality B.
A, no i to jest potężna eliminacja dla nich, to jest chyba też shutdown i widzimy, że kosztem teleportacji, kosztem ultimate'ów, ale wreszcie dobrali się do Volibera. Najlepszy moment, żeby się zatrzymać i to udało się skontrolować.
Oj tak, to wszystko zależy od niego. Gdyby teraz był bestią, ale cóż za predykcja od Jack Trolla!
Nie! Kakan! Dlaczego? Co za hook Jack Troll!
No ale to było fantastyczne od polskiego wspierającego. On zupełnie nie wiedział, gdzie Kakan może być, a trafia ten death sentence i to faktycznie może być wyrok śmierci, bo to czwarty smok, bo to dusza oceaniczna. Chociaż może jeszcze Soli pokusi się o kradzież.
Na pewno się pokusi, ale nie ma flasza. Gonią też Diplexa, może będzie jeden za jednego, Soul się rozpędza, podjeżdża, no za wcześnie i ten smite od Skinza!
Wskakuje!
Dusza dla Francuzów! No to będzie na pocieszenie zdjęcie niemieckiego midlanera, ale Straciliśmy zbyt wielu.
I możliwe, że stracimy jeszcze Barona Nashora, bo maszeruje Vitality B.
Czy to będzie ten złoty teamfight? Diplex został zauważony, rozpędza się Kakan, ale niestety otrzymuje on potężną dawkę obrażeń. Souli musi ewakuować się, Kakan tylko z jednoosobowym gnarem, a Diplex z lewej strony zdomyka. No mamy wieżę wziętą przez miniona, ale teamfight się sypie, Saulius, ratuj Shockwave'em i jedna osoba, rywale wyflaszowali, Kakan pada.
Oj, Shockwave! I teraz, czy to będzie koniec Iron Wolves? Doskakuje Diplex i chyba tak będzie, Wahir zamienia się w złoto.
Yashiro stoi! Yashiro stoi!
No ale w tym czasie Vitality bierze Eldera i ta walka była naprawdę trudna i Iron Wolves no niczym Spartanie tutaj próbowali wedrzeć się na rzekę, ale finalnie ta żelazna defensywa od Jack Trolla i spółki powoduje, że Vitality ucieka z tym wzmocnieniem.
Yashiro, proszę, nie cofaj tutaj! O rany, czy chcą w stanie go dogonić?
No spróbują na pewno, Tepek leci, Yashiro jest martwy.
Yashiro Terikole na linii, na midzie, no niestety, tak nie wolno grać w Ligę Legend.
O, jeszcze możliwe,
Grać w Ligę Legend.
że złapią kolejnego zawodnika. Ej, do bazy leci Diplex!
Nie! <laughs> Nie można tego przerwać!
No, dobrze, dobrze!
Dobrze!
Dobrze kliknąłeś, Diplexi!
Tak jest! 200 metrów na skoczni, ale nie ustał!
Czuję się pewnie z tą duszą, ale możliwe, że to jest błąd.
Go, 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 Szygenda!
Czy go złapią? I jednak zegarek od Jack Trolla, ale próbuje Sauli mimo wszystko. Wzięty jednak na haczyk.
No nie, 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 nie!
Oj, porwał się z motyką na słońce.
Nie, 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 nie!
Nie w taki sposób, Iron Wolf!
Załączyła mu się Australia i zrobił to na opak, powinien cofać, a nie gonić.
I Vitality, oni wiedzą, że to jest sygnał do ataku.
To jest koniec.
Tę grę trzeba kończyć tu i teraz. Shockwave może i wyłączy kogoś na chwilę, ale Guardian Angel to wszystko zaneguje. Broniło się dzielnie Iron Wolves, broniła się dzielnie Ultraliga, ale tym razem upadamy pod naporem LFL.
I trzeba przyznać, ta kompozycja szukała swoich okazji. 40... <laughs> Czy kupi jeszcze Zonię? <laughs> Tak, kupił Zonię. Shiro kupił Zonię, ale tylko tutaj dla poklasku i przytomności. No, co mogę powiedzieć, Piotruś? No, co mogę powiedzieć?